Yo!
Siema, siema mordeczki. Zapierdalamy na plażę. Słoneczko grzeje niemiłosiernie. Niby pora deszczowa. A
Na nasze szczęście nie ma dużo deszczu.
na nasze szczęście nie ma w ogóle deszczu.
No.
No ale gadali my z tymi Tajami i powiedzieli, że tu niekoniecznie jest deszcz w porę deszczową.
No, dokładnie.
Może temperatura troszkę w dół idzie delikatnie, tam parę stopni, ale tak jest około 30, nie? Także <laughs> no nawet może lepiej, nie?
No.
Bo tak jak napierdala tam 35 czy coś, to wyrobić się za bardzo nie da, nie? A teraz jest super. Ogólnie dużo ludzi na wakacje tak jeździ, nie? Że jadą po sezonie na przykład.
Tak, tak.
Bo po pierwsze jest troszkę taniej, a po drugie nie ma takich upałów. Nie każdy lubi. Także co, lecimy na plażę. Jesteśmy po ciężkim treningu. Ilonka dzisiaj zapierdoliła pierwszy raz Muay Thai.
Ej, nie, pierwszy raz w rękawicy w ogóle tak miałam na
No, rękawice coś tam liznęła. Trener powiedział dawaj, dawaj. Coś tam poboksowała dziewczyna.
O, do boksowania to wiesz.
Może będzie z niej jakiś czempion.
Do boksowania to dużo powiedziane.
Będziemy kurwa jeździć, kręcić na YouTube.
Chodź, ale śmieszne.
<laughs> Poczynania Jelony w ringu.
Ho, ho, ho. Tak.
Zaraz sobie wejdziemy tu leżaczki. Bardzo przyzwoite ceny. Ostatnio my płacili ile? 100 batów chyba za dwa, tak?
Tak. Jest to liczcie.
Czyli jakieś 6 zł za leżak. Zatrzymaj się.
Nie wiem, czy jest zielone, czy nie mamy. A mamy zielone.
Pamiętajcie, będziecie w Azji. Przechodzicie przez światło, nieważne czy zielone. 20 razy w lewo, 20 razy w prawo musicie się obejrzeć.
Dobra.
A tu my nie byli wczoraj.
Tam dalej być.
Pojedziemy?
Chodź. Teraz wyjechaliśmy uliczką na skróty.
Tak daleko plaży.
Nie na skróty, bocznymi.
No skróty, koguty.
A tu są też takie fajne leżaki.
To są takie, wiesz, family chyba, family kurwa.
No więcej, ale nie, na dwie osoby też.
Tak u mnie wygląda plaża. Plaża się ciągnie ile?
Kilka kilometrów.
Z 20 kilometrów.
No, dużo, dużo.
Naprawdę, to jest taki jakby cały półwysep i dookoła jest plaża, nie? Tam daleko, thank you, brother.
A tutaj też tam dalej w sumie.
Tam dalej chyba.
Tak?
Czy wolisz tutaj?
To jaka to jest woda, nie?
Taka woda.
I jaka to jest woda właśnie?
Mokra.
<laughs> Dzisiaj
Hello, brother. Także ten, gadaj z panem jak coś, nie? No, możemy już tak sam nam wzięliśmy 5 leżaków, bo są takie ogólnie, patrzcie. Są małe i duże. Małe to są podwójne, znaczy dwa leżaczki, a duże to jest 6, nie? My idziemy w dwóch, a ona chciał wdupić 6 leżaków, nie? To ci kolo wesoły. Ojej, ojej. Co ja tutaj? Gdyby nie skumał albo skumał, musiał kurwa siano zarobić. Yeah, I know, I know, I know.
Weź tam, Ilonko, się upierdol, ja zaraz przyjdę. Patrzcie, jaki kozak. Patrzcie, jak to jest plaży, nie? Jeb. I w drugą stronę. Ale ogólnie powiem tak szczerze, myślałem, że te plaże tutaj są w chuj lepsze. Ale ogólnie spoko. Także lecimy. O, już podbijają z zakupami. Siema, siema, łobuzy. Jesteśmy w rzeźnim plenerze i Jelona, towarzyszka życia i
Towarzyszka życia. Podróży. <laughs>
podróży, przygód i łobuzerstwa wielkiego. Aha. No, dotarliśmy na plażę, patrzcie, mordeczki, tak wygląda. Ulokowali nas, kurwa, niby w pierwszym rzędzie, a w chuj daleko, nie? Oni mają taki system, że tu dostawiają te leżaki, nie? Im więcej ludzi, oni tu do przodu i sobie tak dostawiają, dostawiają i później to jest przy samej plaży, jak jest, kurwa, jak jest ten, jak jest dużo ludzi, nie?
No i teraz jeszcze jest opływ trochę.
No, teraz jeszcze jest odpływ, nie? Także pozytywnie, nie? Można sobie skuterek wynająć tam, widzę, opierdolić coś na ciepło, co chwilę chodzą, coś sprzedają, się pytają.
Mhm.
Ale fajnie, bo nie są nachalni, nie? Jak na przykład, kurwa, nie wiem, w tym Meksyku czy coś, nie, że ci przyszedł, <laughs> jak ci właśnie na czapę, to już do świętego spokoju żeś coś kupił, nie? O, idziesz właśnie tam jakieś, kurwa, bułeczki, nie bułeczki.
Kreweteczki.
No. Kreweteczki.
A to te panierce.
A, a, no.
Te panierce są takie
No, w panierce troszkę jest takie, kurwa, lipne, oszukane.
oszukane. <laughs> Mało towaru.
Mała kreweteczka, a panierka jakby udku z kurczaka to wygląda, a tam mała kreweteczka.
No, mało towaru.
Thank you, sir, thank you. No. Także co, relaxing po ciężkim poranku.
Treningu.
I co, i lecimy dalej, bądźcie z nami.
<laughs> Tak.
Tak?
Zapraszamy do oglądania.
Patrzcie, mordeczki, tutaj pani otwiera kraba. Takie rzeczy można zamówić na plaży. Elegancko sosiki do tego. Kreweteczki. Cyk.
Nie ma sprawy.
No. Jakby my to sami otwierali, to materiał by był zjebany.
No byśmy nie dali rady, kurczę, nie? Nie wiedzielibyśmy jak.
No. Przy takich widokach, mordeczki. Relaksik. Pozdro. Powiem tak, no w Pattayi plaży dupy nie urywają. Ale jak to się mówi, lepszy jest niż nic. Znaczy nie, ogólnie nie ma jakiejś lipy, plaże są fajne, tylko woda jest taka średnia. Troszkę jakby ujebana. <laughs> Poza tym pozytywnie. Siemanero. Lecimy, Ilonka na przodzie. I jakby na fochu czy coś, Ilona. Co się obrażasz? Chodź się tu przywitać. Hej.
Ej, mordeczki. Zawijamy z plaży, pogoda się delikatnie
Wiaterek się.
zawietrzyła, to można powiemy. Nie, że się spierdoliła czy coś, ale delikatnie wiaterek na kurwia, tak się zawinęli wywrotki. Lecimy na polską, znaczy na polską.
Jaką wolną.
No to jest chyba taka ala polska, nie?
<laughs>
Bo są klopsiki, ziemniaczki, puree, podstawa.
Purę.
I do tego sobie idzie stoisko obok jebnąć ogóreczka, nie? No to czyli tak polska szafa można powiedzieć.
Taki obiadek polski.
Taki obiadek polski. Coś tak blisko mnie podjechał. Ale tak, musimy opierdolić.
Ten następny wjechał.
I lecimy się posmykać dzisiaj. Dzisiaj był intensywny dzień tak samo. Także sobie teraz na spokojnie. Lecimy potem do domku, musimy poogarniać tematy, że tak powiem, online. Trzeba też troszkę coś tam porobić, podzwonić, pozałatwiać, żeby jakieś pieniążki były. No i co? Filmik, lulu i spać.
Tak, jutro mamy plan na wysepkę
A nie, ja to się paciorek się mówiło. No, a jutro mamy taki dzień, niedziela. Nie, to, a nie, to rano, no.
Tak.
No, to jutro mamy, nie wiem, czy będzie widać w ogóle, pokaż. Czekaj, to widać czy nie widać?
Nie. Widać.
O, tam jest wysepka i na nią jutro jedziemy. Znaleźliśmy taki, jak to się nazywa, co to jest? Łódź? Nie.
Prom.
Prom. Znaleźliśmy prom i on nam lata co godzinkę i powrót jest o godzinie 18.
Tak.
I podobno zajebiste plaże, tak?
Ostatni. Tak, czysta woda, fajna.
Ile ma stopni? 30 stopni woda, nie? Podobno.
No gdzieś jakoś mówił, że 30 tam mówili, o, że taka gorąca woda, że 30 stopni ma, tutaj
No to może słoneczko napierdalało bardzo przez dłuższy okres.
no ale no,
No, a nie, to zobaczymy, co tam się dzieje. Spędzimy sobie,
blisko w miarę 45 minut promem, 50 minut, tak.
no, 50, ile? 50 minut.
45-50, no.
No, także
W jedną stronę. Bliziutko.
oblukamy. Będzie fajnie spędzony dzień. Jebniemy jakąś relację, także będziecie widzieć, nie? Tak super chce spędzić.
Też
No, ale wiatr straszny, nie? Naprawdę, nie? Aż Ilonkę pokosmało.
tak.
Dobra, co, śmigamy i zaraz się odzywamy.
Teraz pokażemy, co będziemy jeść.
Zdrówka. Tak, zaraz będzie kochance, będzie papu. Zdróweczka. Szmery bajery, mordeczki. Takie tematy eleganckie.
Patrzcie, jakie szamanko zajebiste wszędzie tutaj.
Wiesz, pani ma kurę i ziemniaki.
No, rybki. Ogólnie jesteśmy na takim targu koło plaży. I tu jest Polska, znaczy Polska, to nie jest Polska, ale smakuje jak Polska, wygląda jak Polska i dlatego nazywa się Polska. Tutaj takie ten, co ja nie jadam.
Ziemniaczki takie, takie.
Ziemniaczki to są?
Takie
A. Oj, sorry, dobra. O, patrzcie.
takie kupujemy, nie?
Zajebiste są te, no takie kupujemy właśnie, nie?
No. O, ale tu ma pan ten, a.
Chyba tak na wypasie pan.
No.
Sushi, nie? Tutaj tu jest ten pataj chyba, nie.
Nie, to po prostu makaron.
Coś podobne tak jakby. Kukurydza, cyk.
Rybka.
Tutaj jakieś takie kebaby.
Tutaj wędlinka.
Prawda? O, patrz, jakie szaszłyczki fajne. Po 41 to chyba około 500 zł, a z krokodyla to są, no.
Po 4 dychy, taki szaszłyczek.
Kurwa, smutne to w chuj, nie? Tak się świat kręci niestety, co zrobić? Ludzie to już w tych czasach opierdolą wszystko, nie?
Naprawdę, no.
Kurwa, jakieś tu mrówki, owady jedzą, kurwa, no kto by pomyślał takie coś. O, to są ziemniaczki. A my uderzamy tutaj. Tu jest to, nie? No są.
Chyba tak, chyba ta pani, no.
Dobra.
A są.
Patrzcie, polskie znaczy ziemniaczki. Pakieciki.
I z czym weźmiesz?
Zaraz sobie poglądam.
Jeszcze te ogórki trzeba znaleźć.
No, ogórki były tam wcześniej.
No tam nie było po drodze właśnie. Może pani nie było gdzie. Szukam.
No, za kurczaczek. I to takie bajery. Tak to wygląda, mordeczki, ala polskie jedzonko.
Domowy.
Ziemniaczki domowe. Klopsiki. Dwa takie, jeden taki. Pierożki i placuszek.
Placów. Placów taki.
Placuszek.
Tak.
Także życzę smacznego i do zobaczyska. Życzę Ilonka.
Smacznego. <laughs>
Patrzcie, mordeczki, jaki listek wyjebany na pół miasta.
<laughs> Żeby na pewno nikt nie przeoczył.
No.
Tu knajpeczka.
Tutaj ziółko nie umknie.
Elegancko. Czy ziołko samo do ciebie?
Ziółka i bladzie jest pod dostatkiem.
Tak.
A wręcz przesyt.
Patrz na drogę, bo ja...
Mordeczki, zapierdalamy sobie. Patrzcie. Jest napisane Apichai Muay Thai. I taka salka tu przy ulicy auta napierdalają. A tu jest coś takiego, taki bajer, nie? Patrzcie, co tu się wyrabia, nie? Coś pięknego. Tu są wszędzie zdjęcia od tego trenera, chyba jego zawodników. Tu jak napierdalał. Tutaj kurwa rękawice, wszystko do treningu, nie? Kaski nawet do sparingów. Noż kurwa, coś pięknego. Sztanga taka betonowa. Można? Woreczek. I drugi woreczek, zobacz. Ja pierdolę, jaki klimat. Ziomek sobie postawił jakąś wiatę. <clears throat> Z patyku, można powiedzieć. I sobie napierdala treningi. Tysiące zdjęć chłop ma.
Dużo zdjęć, no.
Jakie ciężarki w ogóle tutaj, nie? Właśnie. Cały sprzęt do tego. I kurwa ciężarki, nie wiem, chyba kurwa sam ktoś je robił, nie? Bo to jest... A tam jest chyba jakaś też salka, bo pisze, patrzcie. Muay Thai na tym, nie? Zajebisty klimat. Co, lecimy?
Tak.
Mhm.
Ej!